Wymiana tkaniny w systemie Screen RS Classic, RS Universal. Należy wiedzieć, że w tego typu produkcie musimy go całkowicie zdemontować. Najpierw zdejmujemy osłonę prowadnicy. Zasada jest taka sama po obu stronach. Odkręcamy śruby. Zdejmujemy osłonę. Następnie wyjmujemy element znajdujący się wewnątrz. I robimy to samo po drugiej stronie. Gdy już zdemontujemy osłony po obu stronach naszej prowadnicy, odkręcamy prowadnicę w miejscu, gdzie produkt jest zamontowany. Możemy mieć otwory montażowe z tyłu prowadnicy lub z przodu. Zdejmujemy całość, usuwamy prowadnicę i będziemy potrzebować tylko kasety, aby móc wymienić tkaninę. Gdy już zdemontujemy prowadnicę z obu stron i położymy nasz produkt, na przykład na kozłach, zaczniemy otwierać przednią część. Za każdym razem mamy śrubę na końcach przedniej części. Demontujemy przednią część drugiej rolety, a następnie uzyskujemy dostęp do naszego mechanizmu zwijającego. A więc zdjęliśmy przednią część naszego produktu. Teraz widzimy mechanizm zwijający w środku i zaczniemy demontować kołnierz po stronie silnika. Po bokach kołnierza znajdują się trzy śruby, które mocują ten kołnierz wraz z uchwytem silnika wewnątrz obudowy. Break time równa się 0,5 s. W tym momencie możemy już wyciągnąć cały zestaw z kołnierzem i wyjąć naszą tkaninę razem z mechanizmem zwijającym. Na razie możemy odłożyć kasetę na bok. Warto wiedzieć, że nasz kołnierz jest faktycznie zamocowany na uchwycie silnika. Trzeba więc zdjąć zatrzask z uchwytu silnika, aby móc całkowicie zdjąć kołnierz. Zdemontowaliśmy pierścień zabezpieczający, który utrzymywał głowicę silnika na uchwycie silnika. Teraz możemy zdjąć kołnierz i odłożyć go na bok. Teraz obrócimy tylko tkaninę. Teraz zrobimy tak, że będziemy nawijać tkaninę na belkę obciążającą, jednocześnie rozwijając ją z części wału.
Trzeba tylko uważać, bo jest tam fragment przyklejony taśmą dwustronną do wału. Dlaczego? Ponieważ tkanina jest wycentrowana na części wału, żeby nie przesuwała się podczas transportu. Teraz wyjmiemy napęd. Gdy napęd zostanie wyjęty, możemy zdjąć tkaninę z wału. Przesuwamy więc wał przez naszą starą tkaninę. Kiedy już zdemontowaliśmy wał z tkaniny, przechodzimy do jej wymiany. Oto moja nowa tkanina, oto mój wał. Teraz zacznę robić wszystko w odwrotnej kolejności. Teraz mogę włożyć nową tkaninę na mój wał. Na razie staramy się mniej więcej wycentrować tkaninę względem wału. Teraz jednocześnie zamontujemy nasz napęd z powrotem w wale. Dlaczego? Ponieważ gdy cała tkanina będzie już nawinięta, trudno będzie włożyć silnik razem z jego koronami do środka. Nasz silnik jest już zamontowany w wale. Mamy naszą stałą końcówkę zamontowaną w wale. Możemy zacząć nawijać tkaninę, naszą nową tkaninę na wał. Robimy to odwrotnie. Nawijamy tkaninę na wał, a rozwijamy część z listwą obciążającą. Gdy już wymienimy tkaniny, możemy teraz założyć kołnierz z powrotem na głowicę silnika. Więc biorę z powrotem kołnierz i zakładam go na głowicę silnika. Trzeba pamiętać, żeby założyć z powrotem klips, pierścień zabezpieczający, który trzyma wszystko razem. Sprawdzamy, delikatnie pociągamy. Mój uchwyt silnika jest zamocowany na głowicy silnika. Założyliśmy pierścień zabezpieczający na głowicę silnika i możemy teraz włożyć mechanizm zwijający z powrotem do kasety. Gdy już przygotowaliśmy nową tkaninę na osi, zamontowaliśmy silnik na jego uchwycie oraz założyliśmy pierścień zabezpieczający i kołnierz. Możemy włożyć mechanizm zwijający z powrotem do kasety. Tutaj mamy stałą końcówkę. Trzeba umieścić tę stałą końcówkę na metalowym profilu T, który znajduje się wewnątrz osi.
Wkładamy mechanizm zwijający na metalową końcówkę w kształcie T. Sprawdzamy z drugiej strony, czy nasz kołnierz dobrze przylega do kasety. Gdy to już zrobione, możemy zacząć przykręcać śruby, te trzy śruby, które wcześniej odkręciliśmy z naszego kołnierza. Przykręcamy z powrotem trzy śruby. Gdy już przykręciliśmy trzy śruby do naszego kołnierza, najważniejsze jest, aby zwrócić uwagę na część z kablem wewnątrz. Jeśli mamy silnik przewodowy, trzeba pamiętać, żeby zrobić pętlę, żeby w razie kondensacji wilgoć nie dostała się do głowicy silnika. Ja teraz mam kabel solarny, mam silnik solarny. Kiedy to już zrobione, możemy ponownie zamontować roletę albo od frontu, albo w świetle otworu, czyli zakładając kasetę na prowadnicę. Gdy to już zrobione, montujemy naszą roletę i mocujemy prowadnicę albo od frontu, albo na dnie prowadnicy. I w tym momencie radzę Wam wykonać pełny cykl pracy Waszej tkaniny, czyli opuścić ją aż do dolnego krańca, a nawet trochę niżej. Dlaczego? Zawsze trzeba wycentrować tkaninę względem osi. Zawsze więc mierzymy od wewnętrznej strony kołnierza do naszego zamka zip. I tak samo z drugiej strony, żeby uzyskać równą odległość po obu stronach. Gdy to już zrobimy, wkładamy z powrotem część inlay do naszej prowadnicy. Trzeba bardzo uważać na pianki. Pianki muszą być zawsze dobrze wsunięte w prowadnicę. Kiedy już włożyliśmy inlay, zakładamy z powrotem pokrywę oraz jej śruby. Przykręcamy pokrywę naszymi śrubami. A więc pokrywa, inlay po obu stronach prowadnicy. I kiedy to już zrobione, możemy założyć z powrotem pokrywę, czyli przedni panel na samą roletę i ponownie ustawić krańcówki na napędzie. Założyliśmy naszą skrzynkę na prowadnicę. Włożyliśmy z powrotem część inlay do naszej prowadnicy. Zamknęliśmy nasze pokrywy. Teraz, to co nam dokładnie zostało do zrobienia, to założenie przedniego panelu na naszą skrzynkę.
Kiedy to już zrobione, przykręcimy nasze dwie małe śrubki, które znajdują się na końcach przedniego panelu. A teraz, co nam jeszcze zostało, to ponownie sprawdzić ustawienie krańcówek lub ustawić je od nowa. Dziękuję.